Zakończyliśmy właśnie posiedzenie rządu i dzisiaj wyjątkowo w związku z tematem, o którym za chwilę kilka zdań powiem, poprosiliśmy media o obecność na, na, na zakończenie posiedzenia rządu. Bardzo dziękuję za cierpliwość, przepraszam za kłopot. Wiem, że ciężko pracujecie i, i trochę to czasu kosztowało, ale i to się nie powtórzy. Także to jest sytuacja dzisiaj wyjątkowa i dziękuję za wasze zrozumienie. Rozmawialiśmy dzisiaj o potrzebnych, niezbędnych decyzjach związanych z pryszczycą. Pan minister Czesław Siekierski przedstawił bardzo szczegółowy raport działań wszystkich służb, nie tylko podległych resortowi, nie tylko inspekcji, także M S W I A włączone jest do, do tych działań. Generalnie cały rząd skoncentrowany jest na działaniu, które ma zapobiec przeniesieniu się pryszczycy do Polski. W Polsce nie ma pryszczycy i to jest bardzo dobra wiadomość. Pryszczyca pojawiła się na moment u naszego zachodniego sąsiada w Niemczech, to było w styczniu, jeśli dobrze pamiętam, w Brandenburgii. Bardzo szybko zlokalizowano, to nieduże ognisko. No ale jesteśmy czujni, za chwilę o tym też, też powiem. Ta pryszczyca zbiera okrutne żniwo na Słowa-, w Słowacji i na Węgrzech. Dlatego dziękuję za podjęte działania, które wyprzedziły działania Unii Europejskiej. Panie ministrze Siekierski, te, te działania przyniosły dotychczasowo, dotychczasowo, no, jak dotychczas dobre efekty. Nie stwierdzono u nas żadnego przypadku. Kontrolujemy granice, przede wszystkim ze Słowacją, bo tam jest naj, zagrożenie stamtąd jest największe, ale podjęliśmy dzisiaj decyzję wspólnie z ministrem Siekierskim, że będziemy intensyfikować kontrolę na granicy ze Słowacją, ale także z Czechami i z Niemcami, tak aby transporty, no te, które są z regionów ogarniętych pryszczycą, w ogóle nie, nie będą dopuszczone do Polski, to oczywiste. Ale też, żeby prewencyjnie, profilaktycznie badać i kontrolować wszystkie bez wyjątku transporty, które do Polski docierają na razie z tych trzech krajów i służby będą, zrobią wszystko, co w ich mocy, aby ta kontrola była skuteczna i zabezpieczyła nas przed, przed pryszczycą. Ten sztab prowadzony przez pana ministra Siekierskiego przygotowuje no, nas na różne okoliczności, ale jestem przekonany, że te działania, jakie podjęliśmy na, na, na granicy i te rozszerzone działania, które będą widoczne także na innych granicach, że one przyniosą ten upragniony efekt, jakim jest ochrona Polski przed pryszczycą, a nie, a nie likwidacja skutków pryszczycy. Ale oczywiście do tego scenariusza też się przygotowujemy tak na wszelki wypadek, ale mam nadzieję graniczącą z pewnością, że, że nasze działania są no, maksymalnie efektywne w tej chwili i zdecydowanie więcej robimy na naszych granicach niż to, niż to wynika z jakichś rutynowych procedur czy rutynowych przepisów. O to się zwróciłem do ministra Siekierskiego, abyśmy potraktowali to jako rzecz wymagającą działań absolutnie niestandardowych, jeśli będzie trzeba, i bardzo zdecydowanych, niezależnie od jakichś ewentualnych ubocznych, ubocznych konsekwencji. Dziękuję także za tę informację, na nią czekali rolnicy poszkodowani i przez suszę, i przez powódź. Jak wiecie, te dwie klęski dotknęły Polskę. Susza jest niestety coraz bardziej poważnym problemem, ale no, umówiliśmy się z rolnikami na odszkodowania związane ze skutkami powodzi, skutkami suszy. To jest w sumie sześćset milionów złotych, trzysta pięćdziesiąt dla, dla poszkodowanych przez suszę i to są jakby różne, różne dziedziny, że tak powiem. To są i pasieki, i kukurydza, jeśli dobrze pamiętam. I, a dla powodzian, którzy ponieśli straty rolne w czasie powodzi, to jest dwieście pięćdziesiąt milionów złotych. Razem sześćset milionów złotych. I żeby była sprawa jasna, my sami dobrze zdajemy sprawę z tego, że, że te odszkodowania nie wszystkim wyrównają straty w stu procentach. No, jest to bardzo trudne, ale, ale w, przeprowadziliśmy także ocenę skutków suszy i powodzi w sposób możliwie rzetelny. Każdy by chciał dostać więcej, no ale w tej chwili te sześćset milionów złotych to i tak jest naprawdę, jak wiecie, spory wysiłek z punktu widzenia pieniędzy, jakimi dysponuje rząd i minister rolnictwa. Chciałem także poinformować też, żeby przeciąć wszystkie spekulacje dotyczące inwestycji w, w tą pierwszą elektrownię jądrową w Lubiatowie, tam u mnie, zawsze tak mówię, na, na północnych Kaszubach. Zakończono negocjacje nad taką pomostową umową z wykonawcami.
I chciałem bardzo podziękować pani minister Czarneckiej i, i zespołowi, który pracował nad lepszą formą umowy. Po pierwsze, dobra wiadomość, kontynuujemy budowę elektrowni jądrowej. Druga dobra wiadomość, dogadaliśmy się z Amery- naszymi amerykańskimi partnerami w taki sposób, że ta umowa jest dużo lepsza z naszego punktu widzenia, bezpieczniejsza. Z bliżej nieznanych powodów nasi poprzednicy na przykład nie, nie, nie uznali za stosowne, aby prokuratoria generalna, a więc instytucja, która pilnuje interesów Skarbu Państwa, naszych y, polskich pieniędzy w czasie tego typu negocjacji, że ona była wyłączona. Znaczy to, taka była decyzja naszych poprzedników. I co stawiało nas w trudniejszej dużo sytuacji w czasie tych negocjacji. A przecież my negocjujemy y, y, inwestycje na gigantyczne pieniądze. No wiecie, to tu chodzi o dziesiątki miliardów złotych. Grube dziesiątki miliardów złotych. I chcemy je wydawać w sposób racjonalny. I gratuluję wam, że doszliście do, do porozumienia i wy, wynegocjowaliście no, zdecydowanie lepsze warunki tej, tej współpracy. No choćby tak oczywisty warunek, ja o tym kiedyś publicznie mówiłem, jak dotrzymywanie terminów. Że po pierwsze ustalone są terminy dotyczące wykonawstwa, a po drugie ustaliliście też, że będą kary za nie, nie, nie dochowanie tych terminów. To są tylko, to jest tylko kilka przykładów tego, ile pracy trzeba było włożyć, a kwestia jest delikatna, no bo chcemy i będziemy kontynuowali budowę elektrowni jądrowej. Chcemy mieć jak najlepsze relacje, wiadomo, z naszymi amerykańskimi przyjaciółmi, ale z drugiej strony też nie chcemy, żeby, żeby, być, żeby Polska na tym traciła. Także dziękuję za ten no, już dużo bardziej z, zbilansowany model, w którym nie będziemy mieli poczucia, że przepłacamy, mówiąc krótko, bez żadnych gwarancji skutecznego wykonawstwa. Więc i proszę w tym duchu dalej, dalej pracować. Ale najważniejszy dla mnie jest ten komunikat, że w sposób mądrzejszy i bardziej, i bezpieczniejszy dla nas będziemy kontynuować budowę tej elektrowni jądrowej. Także za to chciałem bardzo podziękować. Dziękuję.